Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: idźcie i głoście. Bliskie jest już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby ani dwóch sukien, ani sandałów, ani łaski, laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedźcie się, kto tam jest godny, i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Włosi znają powiedzieć, jeśli coś w życiu jest tak mocno trudne, albo no, radosnie, mamma mia, no tak mówią, no, żeby no, powiedzieć to, co czują w sercu. Myślałem troszeczkę mówić o, o tym domu, o, dlaczego, dlaczego jesteśmy tutaj. To dom, no, większość już byliście tutaj, dom e, Stowarzyszenia Maria Królowej Serc. To jest stowarzyszenie uznane oczywiście przez Watykan już od lat i związane z naszą e, rodziną monfortańską, czyli z naszym zgromadzeniem Monfortanów, ojców i braci. I więc ten dom wynajmili jedna grupa dziewczyn, kobiet, które żyją ślub, ślubami prywatnymi, mają śluby prywatne, odnawiając ich co, co roku. Więc to jest siedem, osiem tych kobiet, które mają jeden dom tam we Włoszech i jeden tutaj w, w Medziugorie i po prostu oddali swoje życie, żeby służyć nam ojcom w rozszerzaniu duchowości monfortańskiej, czyli tej duchowości zawierzenia się Jezusowi przez Marię, totus tuus, tota tua, pomagają ojcom, głosząc i konferencje, różny rodzaj apostolat, apostolatu, od więzienia do biednych, Caritas, wszystko to, co jest potrzebne, osoby zniewolone, opętane, wszystko to, co jest, mają serce otwarte, gorliwie i po prostu służą. Także tutaj można poczuć się jak w domu, jeśli jesteście zawierzeni, nie macie takich możliwości, a chcecie przyjechać do Medziugorie, można tutaj, oczywiście tutaj mają tylko pięć chyba pokojów, nie ma tyle miejsca, ale no, ma, ma, mamy to, co mamy. Więc jest dom otwarty dla wszystkich, którzy potrzebują jakiejkolwiek pomocy. Pan Jezus tu bardzo, po raz kolejny jest bardzo ostry. Albo lepiej mówić, chciałby uświadomić nam, kapłanom, jak mamy się zachować, kiedy ewangelizujemy, kiedy jesteśmy w drodze, głosząc Ewangelię, mówiąc o Jezusie, o Królestwie Bożym, kiedy uzdrawiamy, kiedy no, jesteśmy w tej walce, no, kiedy byliśmy tam tego Franciszkanina Iwo Pavić, no, on powiedział, też była bardzo podobna Ewangelia, mówiąc, jeśli ewangelizujecie, nie pozdrawiajcie nikogo w drodze. Ciekawe, i on powiedział to, no, widać, że no, rozważa Słowo Boże. Powiedział jedną rzecz, jest to prawdą, ale najbardziej mu przemawia i on widać, że korzysta z tego. To mi ten brat Iwan powiedział, że, że nie chce, zanim zacznie mówić albo robić, ewangelizować, cały dzień jest zanurzony w modlitwie. Widać tutaj nasz Dominik, brat, no, jak czyta Słowo Boże. No, uważaliście, jak, no, to widać natychmiast, kto ma to Słowo Boże w sobie, kto to Słowo czyta i nie tylko, lecz medytuje. To wystarczy słuchać, no, każde słowo robi echo.
W sercu oczywiście tego, który robi to samo. Bo to nie, nie da się, nie da się ukryć, uk, ukry, ukryć. I Bogu dzięki, że to tak jest. Niech Pan Bóg i dalej błogosławi, żeby był cały Słowem Bożym, żeby to, to Słowo było w Tobie i wokół Ciebie widocznie coraz bardziej. I on powiedział, że nie pozdrawiajcie nikogo, bo to jest sens. A często no, no, kapłani nie mają takich możliwości. No, znaleźć czas, żeby się ukryć, no, napełnić się Duchem Świętym, e, no, mieć to namaszczenie Ducha, Ducha, Duchem Świętym, żeby mogli no, w każdej chwili, e, otwierając usta, e, patrząc oczami, no, otwierając usta, żeby to zawsze było Duch Święty, żeby to słowo, które wychodzi, było zawsze namaszczone Duchem Świętym, żeby to nie mówił kapłan, człowiek, lecz sam Bóg, tłumaczając Słowo Boże na sposób teraz i tutaj, potrzebny wam, wami. No, jest ciekawy ten dar głoszenia. Naprawdę to jest dar, darem. To Bóg daje. Ja jestem zadziwiony. dziesięć lat studiowałem no, teologię, ale nikt mnie nie uczył, jak głosić Ewangelię, jak wypędzać złe duchy, jak wyspowiadać. Ciekawe. Jakaś no, nienormalna, nienormalny uniwersytet, no, teologiczno, no. No, wszyscy myślą, że nas przygotują tam, ale nie. Ale dopiero no, teraz, jak kapłan rozumiem, o co chodzi, bo to zależy od Boga wszystko. Oczywiście od naszej modlitwy, naszej, naszej otwartości, ale Bóg daje charyzmaty, daje dary, tak jak On chce i działa przez nas, kiedy chce. No. I widać, że po prostu no, potrzebujemy tego Ducha Świętego. Bez Niego, jak Jezus mówi, nic nie możemy zrobić. Po prostu nic. I dziś tutaj mówi, mówi Pismo Święte, Jezus mówi, jeśli no, wchodzisz do jakiegoś domu, jeśli te, ta osoba w tym domu i ten dom jest godny, zobaczcie, tutaj korzysta to, to słowo godność, żeby natychmiast rozeznawali. Albo cię przyjmują, albo nie. Kardynał Wyszyński, błogosławiony, powiedział: uważajcie do kapłanów, do, do wierzących, żeby nie uklękali mi, który mamy Jezusa Chrystusa, przed duchem tego świata. Świat musi uklęknąć przed nami.
I to jest Jezus. No, kiedy osoba czyta całą Ewangelię, można znaleźć tam wszystko, wszystkiego. Jezus tutaj mówi, jeśli nie chcą cię przyjąć, albo jeśli nie chcą, jeśli was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, to znaczy, czy chcecie słuchać teraz? A nie tylko słuchać. Praktykować to, co kapłan mówi. Mówi do mnie, żeby uświadomić, żeby tak działało w życiu. Jak miecz obosieczny, no. On przenika wszystko. Ale Słowo Boże, te, teraz Słowo Boże, jak Jezus powiedział, to jest, On, On będzie nas sądzić. Jezus mówi, ja nie będę was sądzić, moje Słowo będzie sądem waszym w dniu śmierci, ale i w życiu tutaj. Więc Słowo Boże, święty Paweł w liście do Rzymian mówi, że Słowo Boże jest pełno Ducha Świętego. My oddajmy teraz w tej mszy e, e, cześć, hołd Duchowi Świętemu, ale Duch Święty nie chce być bezpłodny. On chce teraz pracować. Teraz może zmienić wszystko w naszym życiu. Tylko wystarczy uwierzyć, że to tak jest. Że ono teraz może działać. W ostatnich dniach, będąc w pielgrzymce, tak mi przychodzi, nigdy tak nie myślałem wcześniej, żeby wam powiedzieć, no, kolejny raz, kiedy będziemy, no, zdecydowali pojechać do Medziugorie, żeby nie czekać ten dzień, żeby po powrocie już, w momencie, kiedy przyjdzie nam natchnienie, no, za rok będę w Medziugorie, żeby zaczęli w domu naszym przygotować się na Medziugorie. Żeby codziennie modli, modlił się w tej intencji. Żeby tam minut, pięć minut zostawił w tej intencji. Modlę się, Mario, przygotuj mi wszystkie łaski. I wstępując do tego miejsca, żeby już niebo było otwarte. A zwykle przychodzimy tutaj, teraz będę się modlić, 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 spędzić czas, żeby coraz więcej łask otrzymał, potem wracam z, tymi, z tym bagażem do domu.
Ale może być lepiej by było modlić się, no, w tej intencji, żeby, no, no, wchodząc do tego, no, przychodząc do tego miejsca, po prostu tylko niebo się otworzyło. I żeby korzystać z tych łask, żeby one coraz głębiej, no, no, ukorzeniły się w moim, moim, moim sercu, mojej duszy. I niedawno posłuchu słowem waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z waszych nóg. I ten pokój, ten, tą mądrość, cokolwiek tutaj możemy... Jezus mówi o pokoju. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Niech na ten dom, do tych serc stąpi mądrość wasza. Bo wy macie mądrość. Mądrością jest Jezus Chrystus. Słowo Boże. Wy macie radę. Wy macie bojaźń Bożą. Wy macie, no, cnotę Jezusa Chrystusa i Marię w sobie. Macie doświadczenie modlitwy. Jesteście osobami, którą, które się modlą. Tam, gdzie jest modlitwa, tam jest Duch Boży, Duch Prawdy. Jesteście świadkami Różańca Świętego. Wszystko dajemy tym osobom. Jeśli osoby by chcieli i chcą przyjmować. Jeśli nie, wtedy po prostu Jezus mówi, niech pokój i wszystkie te dary, które macie, po, powrócą do was. I to nam daje tą godność, tą świadomość, kim jesteśmy. To nie jest powód, żeby byli pyszni, nie daj Boże. To jest niebezpieczeństwo, ale to inny temat teraz. Ale być godny, no bo Jezus mnie powołał. Być godny, że jestem chrześcijaninem. Być radosnym, bo jest, mam chrzest. Jestem w, tej, w tym gronie miliardów osób, no, które no, ma, mają Chrystusa Jezusa w sobie. Powołani, żeby głosić Ewangelię. I parę słów tylko odnośnie zawierzenia. Wiem, że wielu z was nie zrobiliście ten, ten akt zawierzenia.
Tak mówi na początku tajemnicy Maryi święty Ludwik de Montfort. Mówi o tajemnicy. Mówi tak: wybrana duszo. To zawierzenie trzydzieści trzy dni, on tak patrzy na to, żeby mieć Maryję i zjednoczyć się z duszą Matki Bożej, powinniśmy no, przeczytać traktat albo tajemnicę Maryi i potem zrobić ten akt zawierzenia trzydzieści trzy dni. I powtarzać, wracać do tego ducha zawierzenia. To, co siostra Barbara wczoraj mówiła, bardzo piękne, konkretnie. Już to są owoce, owoce tego życia z Matką Bożą. No. A często no, ludzie zapominają mówić, że no, Maria chce się zjednoczyć z tobą. Montfort mówi o mistyce, mówi o świętości, mówi o szybkim działaniu ducha Maryi w twojej duszy. I mówi, jeśli przez to nabożeństwo e, owoce, które będę, będziesz miał, miała, no, za miesiąc, innymi praktykami, nabożeństwami e, potrzebujesz parę lat. Oczywiście, że często nie widzimy, ale jest potrzebne to, to świadomie ofiarowanie samego siebie Bogu przez Marię. Matce Przenajświętszej oddać się na taki sposób. I Montfort teraz nie będziemy wchodzić w praktykę wewnętrzną, robiąc, jak on sugeruje, wszystko, wszystko. Każdy oddech, akt, wszystko robić z Marią. I opisuje Ludwik de Montfort, jak se to robi. Uprosić łaskę od Ducha Świętego, teraz jest czas, no wiesz, to msza święta ku czci jemu, być w Maryi. On mówi o nieustannej obecności Twojego, Twojej istoty, Twojej duszy w Maryi. Jak się to stanie? Dusza tylko wie, kiedy zaczyna łaska działać w, w tobie. Będziesz wiedziała. Robić wszystko dla Maryi. To wielkie są trudności. To wi- widzę. Ciągle mnie pytają po dziesięciu lat zawierzenia, ojcze, czemu ja mogę e, ofiarować ten różaniec w swoich intencjach? No. Dusza, która żyje tymi praktykami, nie ma żadnych wątpliwości. Tak ma, takie ma zaufanie do Maryi, że po prostu sobie nie ufa. To jest kontraefekt. Efekt, owoc tego nabożeństwa. Na początku tej drogi to wygląda jak strata czegoś, że mogę stracić coś. Siłę, moc mojej, mojej modlitwy. I to jest pułapka złego ducha, który nam tak szepta, no sugeruje. A nie tylko.
No, musisz się troszeczkę modlić w twoich intencjach, bo ty lepiej widzisz niż Matka Boża. Gdyby mieli świadomość, co ona robi w naszym życiu i co ona wie, my by płakali z radości, pokutując, że w każdym takim akcie po prostu zabijamy miecz w jej serce. Każdy raz, kiedy wątplimy i uważamy, że nasza modlitwa i nasze intencje są lepsze od niej i postawiamy takie pytania, to po prostu jest brak niezaufania. Owoc duszy, która żyje tym nabożeństwem, po prostu nieustannie, jak fale, teraz gdzieś będziecie nad morzem tam. Jeśli będzie, no, i próbujcie kontemplować. Znaleźć pięć minut i patrząc na te fale, no, jak, no, uderzają, no, wybrzeże, jak tak się mówi, no. Tak Maria robi, no, w naszej duszy. Po prostu robi wszystko. I tak mówi, wybrana dusza to jest tajemnica, którą odsłonił mi Najwyższy Bóg, a której nie znalazłem w żadnej książce starej czy nowej. Powierzam je Tobie przez Ducha Świętego pod następującymi warunkami. I teraz on opisuje. Czytam ty- tylko troszeczkę, żeby was, no, już mając nadzieję, żeby to, co czytam, zrobiło jakieś echo w waszym wnętrzu i żeby podejmowali decyzję, przeczytać ten, ten, tą krótkie, to krótko, krótkie dzie- dzieło. Numer czterdzieści jeden mówi tak: to nabożeństwo czyni duszę prawdziwie wolną, wolnością dzieci Bożych. No, być wolnym to jest związane z tym zaufaniem. Ufać. Wy wiecie, którzy jesteście w małżeństwie, dzieci, kiedy zaczynają być ranione, pierwsze co tracą, to jest zaufanie. Zamykają się. Grzech zamyka. No. Wolność Jezusa Chrystusa uwalnia nas. Daje nam coś niesamowitego. Daje nam poczuć pierwocinę Ducha Świętego, czyli życia wiecznego już na tym świecie. Biedni musulmani, oni wiecie, co, co, czego nie mają. Mają kult do Boga. Modlą się. Nawet go, gotowi są zabić w imię Bo- Boże. Ale nie mają przebaczenia.
Ono nie, nie doświadczają, co znaczy przebaczyć. A to jest ta wolność. Kiedy dusza przebacza, jest gotowa, zdolna kochać bezinteresowną miłością. Jeżeli z miłości dla Maryi dusza oddaje się jej dobrowolnie w niewolę, to owa najdroższa Pani z wdzięczności. No, dziękuję wam, drogie dzieci. Słuchajcie, jak jest to bardzo podobnie. Jakby Montfort, serce Montforta czuje Medziugorie. Ty oddajesz się Maryi, a Montfort mówi, to owa najdroższa Pani z wdzięczności rozszerza nasze serca. Czy nie mówimy cały czas o tym tutaj w orędziach Matki Bożej w Medziugorie? Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Rozszerza twoje serce. Będzie rozszerzać twoje serce. I sprawia, że dusza idzie krokami olbrzyma. Drogą przykazań Bożych. Ona oddala znużenie. Czy mamy znużenie w życiu naszym duchowym? Ona uwalnia od smutku i skrupulu. A mamy te, te skrupule, smutek, znużenia, niechęci, egoizm i tak dalej, już wiemy. Ona uwalnia. Róbcie i zobaczcie. My robimy tylko. Ona czyni. To już to jest tylko pierwszy krok. Kolejny raz, kiedy wam ktoś będzie mówił o Montforcie, o zawierzeniu, pamiętajcie tylko jedną rzecz. To jest istotą. Że jeśli rozumiesz ta słowa, Matka Boża chce zamieszkać w tobie. Tajemnica. Mistyka. Życie wieczne. A jeśli Maria zamieszka w twoim sercu, w twoim życiu, w twoi, tutaj, w twoim umyśle, nie pięć sekund dziennie, pięć minut dziennie, kiedy myślisz o niej, kiedy modlisz się, lecz dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie ma twojego życia. Nie ma twoich więcej pragnień. Wszystko znika. Tak na sposób delikatny, z miłością, łagodnością, że ty po prostu chcesz tego, pragniesz. Zaczynasz być uzależniony koniecznie, wolny od wszystkich, z wszystkich uzależnień, teraz uzależniony od Ducha Maryi. Czujesz tą miłość macierzyńską. Czujesz tą moc, władzę, którą Bóg udzielił ją, żeby niszczyć wszystko to, co nie jest od Boga.
Ona oddala to wszystko. Tego właśnie nabożeństwa nauczył Pan nasz Agnieszkę de Lancoque jako środka pewnego uwolnienia się od wielkich trudności i niepokojów, w jakich się znajdowała. Powiedział do niej: zostań niewolnicą mojej matki i noś łańcuszek, co też uczyniła. Wtedy też wszystkie jej troski ustąpiły. Montfort cytuje z życia tej siostry, tej zakonnicy. A ona żyła w siedemnastym wieku, e, siostry dominikanki. Jezus powiedział do niej: zostań niewolnicą mojej matki i noś łańcuszek. No, oddaj wszystko. Więc zalecam, no, polecam, żeby odważnie podejmowali tą decyzję. I Montfort mówi, co najmniej raz w roku wracać. Dlaczego to jest co najmniej raz w roku? Żeby no, mieli to, ten habitus, to odzieżę, bo każdy początek jest trudny. I potem, kiedy Bóg otworzy bramę tego nabożeństwa w naszej duszy, wtedy zaczyna dusza żyć codziennie. Codziennie prowadzi rekolekcje z Matką Bożą. Codziennie. Bo będzie wszystko robić z nią. Wszystko. Gotować, sprzątać, pracować na komputerze, projektować, budować. Będzie inżynierem Matki Bożej. Będzie kapłanem, będzie mężem, mężem swojej żony, swojej żony, ale Matka Boża tam będzie. Wszystko dla niej, w niej i przez nie. Ja niech tak Pan Bóg wam w tej Eucharystii przez Ducha Świętego stawi to ziarenko chęci, pragnienia, żeby otworzyć swoje serce na, to, na ten dar, prezent, który nam Bóg chce udzielić. Amen.